Co jest? Co to jest? Co to jest za lawa wielka? O kurde, jakie to jest... Co tu się dzieje? Ej, to jest czarno-biały świat? Takiego jeszcze nie mieliśmy. Siemaneczko widzowie, witam w grze Haste. Ostatni raz skończyliśmy na poziomie drugim. I teraz chcę zaznaczyć, że gra miała aktualizacje, w których zmieniono trochę rzeczy, ale niestety też straciłem save'a, więc musiałem przejść te dwa poziomy, żeby tutaj wrócić, więc to jest tak jakby nowy save, więc teraz... O, o kurde. Możemy kontynuować naszą przygodę. Co ja tak dostaję? Lecimy do tego fioletowego znaczka, bo nie wiem, co to jest. Czy to jest ten bazarek nasz, ta wioska? Może tak być. Tak, tutaj jest zaznaczone. Ej, no, jak wyhamować? Wyhamuj, wyhamuj, dobrze, dobrze. No i ja tutaj jeszcze jakby nie byłem na tym save'ie, więc nic tutaj nie, nie upgrade'owałem i pamiętam, że tak, ulepszyliśmy to i chyba ulepszyliśmy to. Więc teraz też tak zrobię. Mogę ulepszyć zdrowie. I duża różnica, być może największa w, w tej aktualizacji, nie mamy już dwóch żyć, tylko mamy trzy życia. Ja tego nie ulepszałem, po prostu zmieniono podstawową ilość żyć na trzy. Więc jeszcze zainwestuję w te rzeczy, które są najtańsze, czyli wszystko właściwie ulepszyliśmy, prawie wszystko. I tutaj pogadam z nimi na szybkości, ale to zgaduję, że jest wszystko. O, z nią nie gadaliśmy. Potrzeba dużo umiejętności, by używać tego grappling hooka, czyli tego do przyciągania. Może się nauczę pewnego dnia. Hmm, potrzebujemy tysiąc pięćset antysparków, czyli to jest tak samo jak z tym płaszczem od mm, babuszki naszej. E, ale no, nie, nie możemy teraz tego zrobić, więc sobie to skipniemy. No i chodźmy do poziomu trzeciego. Nie wiem, czy to było wcześniej, ale pokażę wam. W opcjach teraz, nie wiem, czy tak było, ale jest difficulty, czyli poziom trudności. I możemy tutaj stworzyć jakby gotowy, wybrać gotowy jakby tryb. Jest średni domyślnie. I mamy też różne właśnie tutaj rzeczy. Bardzo fajne to jest, że można zwiększyć właśnie na przykład ilość przeszkód, prędkość, zwiększyć albo zmniejszyć obrażenia, koszt przedmiotów zwiększyć albo zmniejszyć i jakąś precyzję lądowania. Ja tutaj nic nie zmieniałem i zostawiamy to na takich, ale może później się pobawimy tym jeszcze. Lecimy do poziomu trzeciego. Zobaczmy, co nas tutaj czeka. Znowu mamy krainę tą trawiastą, pol-, polanę taką jakby. Zobaczmy, co tutaj się zmieniło. O, wygląda trochę inaczej, jest tak ciemniej na pewno. No i jest... Są przeszkody, których nie było zdecydowanie.
Więc pędzimy przed siebie. Dobra, muszę się rozgrzać trochę. Ale i tak nie idzie nam źle. Muszę pamiętać o tym, żeby korzystać z tej energii. O, ranga B. Niedobrze, niedobrze. Słabiutko. Uhuhu, dobrze. Co my tutaj mamy na tej mapie świata? Fajna trasa byłaby tu, myślę. Coś tego typu. Taka trochę gorsza. Nie podoba mi się to, że... Bo jeżeli pójdziemy tutaj na lewo, no to tracimy ten znak zapytania. A tutaj mamy i znak zapytania, i sklep, i to. Więc chyba wybiorę taką trasę. Dzięki temu w sumie wszystko zaliczymy, co fajne. Czyli właśnie znak zapytania. Może zdobędziemy wystarczająco kasy do sklepu, żeby coś kupić. Chociaż nie jest, mm, niekoniecznie uda nam się zebrać dużo pieniędzy, bo sklep jest dosyć niedaleko. No, te poziomy robią się coraz ciekawsze na pewno wizualnie. Dużo się dzieje dziwnych rzeczy w tym świecie. O. Nice, wszyściuteńkie sparki zebraliśmy. I mamy portal. Jeszcze odpalę właśnie deskę, żeby przyspieszyć. Kurde, ranga B, coś słabo, słabo mi idzie. Mamy znak zapytania, niebezpieczne miejsce, challenge. Mm, czyli, aha, trzeba znaleźć portal pewnie. Tak, to jest, już mieliśmy takie. Więc zgaduję, że po prostu do przodu. Ostatnio takim, taką strategią się kierowałem i się udało. No, dokładnie. Wystarczy iść do przodu. U, moment, moment, moment. Uhuhu, dobra, troszeczkę tylko życia straciliśmy i udało się. To jest chyba najprostszy w ogóle challenge. Wiem, że są inne. I one już były trudniejsze.
Siemaneczko. O, dodali teraz przycisk reroll chyba. Wcześniej go nie było, tak mi się wydaje. Odnawiaj zdrowie na idealne lądowania, odnów zdrowie co dwie sekundy. Zastrzyk prędkości do góry. To nam może, tak szczerze, uratować życie nieraz, myślę. Ale wszystkie są spoko. Chociaż to tak najmniej, tak szczerze. Już bym wolał chyba to, bo to co dwa, dwie sekundy nam daje, a tutaj trzeba coś jednak zrobić. Czy możemy dwa? Możemy. To zróbmy po prostu tak. O, całą kaskę wydaliśmy. I teraz pod prawym przyciskiem myszy mam ten właśnie skok do góry. O, na tej mapie on się może przydać, bo jak właśnie zaczniemy spadać z mapy, to ja go wtedy użyję na pewno. Zostawię go sobie do tego czasu. Bo tutaj czasami są takie pułapki, że tak myślisz sobie, o, tutaj za tą górką to na pewno jest gdzie pobiec. A tam nie, tam pułapka. No, niestety tutaj monetki nas ominęły. Szkoda, szkoda. Uuu, właśnie, to właśnie tutaj była taka pułapka, ale na szczęście mieliśmy deskę. Deska nam troszeczkę pomogła wyjść tutaj z opresji, bo inaczej byśmy wpadli w tą dziurę i to od razu jest utrata całego życia, a nie tak sobie po prostu troszkę H P stracić, a życie no jest cenne. Ranga E, nawet nie wiedziałem, że się taką rangę da zdobyć. Nie wiem, o co chodzi, nie wiem, no po prostu nie wiem, mamy tak małą prędkość, pff, dziwne. To jest fajne. dziesięć boosta. Już się dowiedziałem, że boost to jest po prostu prędkość. Bo myślałem, że myliłem boosta z staminą, a boost to jest po prostu prędkość, czyli zyskujemy dziesięć procent prędkości na dwie sekundy, czyli zwiększa nam się po prostu prędkość. Dobra, i weźmy sobie to z tymi perfect landingami. Ten item by się w sumie dobrze kombował z tym właśnie, czego nie wzięliśmy, czyli na perfekcyjnych lądowaniach odnawia zdrowie. Uuu, co to za arena? Jakaś zgniatarka wyglądało. Na szczęście nic mnie tutaj nie zgniotło. No ale trzeba... Nie wiem, dziwnie tak. Dziwnie tak wchodzi w takie coś, bo to ja czułem, jakby to miało mnie zgnieść. W ogóle nie testowaliśmy jeszcze tego przedmiotu. Ja może zobaczę, jak on działa. Hop. No, czyli taki podskok po prostu. Dobrze, dobrze, dobrze. Dobrze jest go teraz przetestować, żebym potem nie miał jakiegoś zaskoczenia, jak on zacznie działać. Jak trzeba będzie go użyć w jakimś takim momencie ważnym, no to żebym wiedział, czego się spodziewać.
No teraz trochę szybciej, ale czy to wystarczająco na jakąś dobrą rangę? Tak. Ranga A. To dobra ranga. Bardzo mi się podoba. No i przeszliśmy tutaj. Życie mamy max, więc w sumie nie potrzebujemy mm, ogniska. Uuu, ja bym chyba... Uuu, tu jest dużo znaków zapytania. Myślę, że będzie fajnie pójść właśnie tak. Mam nadzieję, że się ze mną zgadzacie. Myślę, że będzie spoko. Ja bardzo lubię właśnie te znaki zapytania, bo jestem bardzo ciekaw, co tam nas jeszcze czeka. No, tu jakieś korzenie. No ta mapa już wygląda bardziej jak y, z pierwszego odłamku. Nie ma już jakichś takich dziwnych maszyn, zgniatarek i nie wiadomo czego jeszcze. O, udało mi się, nice. Leciałem prosto. I znowu, o kurde, ale zasuwamy teraz. Dawać mieskę za to. Au, dobra, nie będę już tak mówić. Ego, ego, ego top. Ego mi wywaliło w kosmos i oberwałem za to. Czy będzie S K? Nie, B. No właśnie. I cóż nas czeka w sklepie? Łe, co to jest? Bolesny, bolesne, nie wiem, jakiś, yy, jak to się nazywa? Coil to jakaś sprężyna czy coś takiego. Nic istotnego. Nie, na, i tak nas nie stać, ale uuu, za brakujące. Nie, to nie jest jakieś mega dobre. Odpuśćmy to. Odnawia sto życia, to bardzo fajne. Przy wejściu we fragment mamy prędkość. O, i to nam się przyda, bo my ciągle nie możemy jakiejś eski zrobić. Więc przy tym zostanę. No, myślałem, że tutaj można usiąść. Nie, nie można. To będzie spoko, że będziemy dostawać tego boosta na start. Znaczenie egzystencji. Czy przeszkody istnieją, czy nie są prawdziwe. I tak, możemy albo zmniejszenie obrażeń, albo jak dostaniemy obrażenia, to daje nam boosta. Chyba zmniejszenie obrażeń wydaje mi się, że będzie lepsze. Niejasne istnienie. Taki dostaliśmy przedmiot. Czyli być może ten świat, w którym jesteśmy, on właśnie nie istnieje, czy coś dzieje się w naszej głowie. O! Nie wiem, czy widzieliście przed chwilą, ale perfekt. Może już wcześniej zauważyliście. O kurde, czy tam była jakaś mina? Au. Perfekt było w nawiasie, w cudzysłowiu takim, z kreskami po prostu. I to znaczy, że przedmiot zadziałał, ten, który nam robi perfekcyjne lądowania z nieperfekcyjnych lądowań. To jest chyba przedmiot numer dwa.
Tak mi się wydaje. O, dobra. Strasznie małą prędkość mamy. O, buścik, buścik, piękny buścik. I lecimy do końca. Ranga A. Myślę, że spoko, zgadzam się z tym. Uuu, jakaś zjawa. Kim jesteś? Czym jesteś? Czy mogę ci jakoś pomóc? No, on nie mówi nic. Umiesz mówić? Chyba nie umie. Nie zbliżaj. Wolałabym, żebyś się nie zbliżał do mnie. Skąd się wzięły te wszystkie ręce? Muszę uciekać. No i to już nie jest związane, zgaduję, z tym, czyli mamy tutaj jakieś już po prostu wydarzenie. Zakład. Kapitan oferuje Zoe jakiś zakład. O, <laughs> czyli po prostu hazardzik tutaj możemy sobie zrobić, mały. pięćdziesiąt na pięćdziesiąt albo dwadzieścia pięć, że zyskamy cztery razy więcej, ale duża szansa, że stracimy. Dobra, dawajcie ryzyko. Jest ryzyko, jest zabawa. Zyskaliśmy minus sto sparków. Jej! Najlepsza nagroda na świecie. Ech, uuu, właśnie. Mamy tą potężną rzecz, że przy podnoszeniu odzyskujemy zdrowie, przy wejściu we fragment odzyskujemy zdrowie i po prostu boost. Wezmę to z tym odnawianiem, bo to jest przepotężne. To jest właściwie tryb easy. Gramy właściwie tryb easy. Ej, zrobię tak. Zrobię taką trasę. Pójdziemy sobie w ten trudniejszy poziom. W pustkę. Tak będziemy nazywać to, albo teraz tak przynajmniej to nazywam. Pustka. Te poziomy trudniejsze. No, przepotężne są te itemki, co przy zbieraniu sparków coś robią, no bo tych sparków jest bardzo dużo. Więc odnawianie sobie życia, jeszcze dwa H P na każdego sparka, no przecież my zbieramy ich, nie wiem, dziesięć, dwadzieścia na taką jedną grupę, więc zyskujemy od dwudziestu do czterdziestu zdrowia. No to to są bardzo duże ilości, zwłaszcza że to jest tylko jedna grupa, a tutaj czasami tych grup jest w jednym stage'u, nie wiem, kilkadziesiąt. No, ten jest poziom taki łatwiejszy, przyjemniejszy. Mało jest przeszkód, jest dużo przestrzeni, no tylko te latające miny, ale czy one są zagrożeniem jakimś wielkim? Na razie nie. U, myślałem, że pomogę sobie tym, ale niestety nie.
I S K, o, nasza pierwsza S K na tym odłamku. Kto to jest? Cześć, tu jest niebezpiecznie, musisz znaleźć jakieś bezpieczne miejsce. Czy słyszysz, co ja mówię? Powiedziałabym ci, żebyś się poddała, bo nie ma sensu. Wiem, że to wygląda źle, ale znajdę sposób, żeby to naprawić. Jesteś zbyt zmartwiona. Ja jestem tą, która będzie próbować. Musimy próbować. Jesteś z nimi, jesteś człowiekiem maszyną. Tak, jestem z agencji. I teraz odchodzę. Czyli to jest jakby nasza przeciwniczka chyba. No dobra, może będzie bossem na tym stage'u. Albo na jakimkolwiek innym. O, to jest jakaś czarna dziura. Musimy unikać takich rzeczy. Nie wyglądała niby tak groźnie na pierwszy rzut oka, no ale wiadomo, tutaj na tych stage'ach, na tych poziomach w pustce to trzeba uważać na wszystko, bo tutaj wszystko jest zagrożeniem. No i tutaj zbejtowało nas, szardy nas chciały zbejtować. What the fuck? No są elementy, których wcześniej nie było. Tak mi się wydaje, te latające. Może uda nam się jakąś lepszą rangę niż E zdobyć tutaj teraz. No, dawaj, dawaj. Podskoczyłem jeszcze, bo nie wiedziałem, czy to pomaga z prędkością. Dobra, ranga B jest okej, jest okej. No, jaki dobry drop! Przecież to są te super rzadkie. Dwie super rzadkie, jedna e, rzadka. Tak, to znamy, czyli te nie, nieidealne lądowania są idealne. Jak się aktywuje, zwalnia czas i zwiększa jakby takie w, m, zmiany w powietrzu możemy robić lepsze, zręczność taką. A to boost za brakujące zdrowie. Kurde, tego nie wykorzystamy za dobrze, bo mamy to odnawianie zdrowia. Więc to jest średnie, chociaż to mogłoby być dobre, jakbyśmy już przegrywali tak totalnie. To wtedy zaczniemy przyspieszać i przyspieszać, jakby nas biło, biła ta, ta corruption, korupcja. Ale bym się tym trochę pobawił. I jestem ciekaw, co teraz będzie, jak mamy dwie, dwa itemki. Mm, znowu jest ta zjawa. Trzymaj się ode mnie z daleka. Nie, nie gonisz mnie, prawda? Co to? Co jest w twojej ręce? Żuk? Co to znaczy? Kim jesteś? No, nie za dużo mówi ten nasz kolega. Teraz mamy pod jedynką. No to ciężej już używać tego. Nie wiem, czy ja to mogę jakoś zmienić. Chyba nie.
Co ty dla nas masz? Odnawianie zdrowia, zdobywanie sparków. No to bierzemy oczywiście zdobywanie sparków, no. Zdrowie mamy spoko. I teraz stage z bossem. Czyli w sumie te sparki nam nie są <laughs> potrzebne. No ale trudno. Skoczek, jumper. Zaatakuj maszynę. Dobrze, jest bardzo podobny do pierwszego bossa. Strzela jakimiś bombami, tylko tamten strzelał jakby chyba lawowymi. A ten... A, to jest ten sam. Siema, gościu. Czyli po prostu ten sam, tylko pewnie trudniejszy. O, ma nowy atak. Jakieś kolumny ognia. Uuu, przy-, przywalił mi, przywalił mi. Jejku, ty, to nie jest takie łatwe. Całkiem sporo życia tracę. Nie, jeszcze tutaj przywalę. Nie gadaj. Chodź tu, jumperze. Paweł Jumper. Masz hita. I spadaj mi stąd. Musimy sobie odnowić zdrowie, więc będę teraz troszeczkę biegać po punkcikach. Uhuhu. Te kolumny, kolumny ognia. Au! Au! Muszę zacząć używać skilli w takich sytuacjach. No ale zawsze mam wrażenie... Uff, złego skilla użyłem, ale przynajmniej użyłem, bo podskoczyłem, to mi za dużo nie dało. Ej! Ty, on, on uciekł. Za wolno to zrobiłem. Ała. No przed twarzą mi dosłownie sp-, pojawiło się. Czyli musimy się pośpieszyć też. Kurde, ja nie wiedziałem. To może być... No, to nawet wyzwanie. Jest jumper, dawaj, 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 mam cię. Ostatnie życie ma. No ale teraz się pewnie zacznie. Życie mamy, nawet nam się odnowiło to życie. Więc to bardzo dobrze. Spróbujmy teraz być w powietrzu. Podskoczę. Nice. Dobrze tego uniknąłem. O, odpalam moc. Uff, hu, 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 uniknąłem. I masz w czachę. Hu, Paweł Jumper. Jesteś wyjaśniony.
Udało się. pięćset antysparków. Bardzo dobrze. Nowy przedmiot. Co sto metrów odnawia zdrowie. Maksymalne zdrowie. Maksymalne zdrowie, ale tracimy na słabych lądowaniach życie. Ciekawe. Szansa na zignorowanie obrażeń. Fajne. No i tym sposobem skończyliśmy tego bossa. O, też tu jesteś? Jest tutaj zadziwiająco stabilnie. Cokolwiek to jest za miejsce. Czy to jakaś agl-, amal... Nie wiem, co to jest amalgamation. No to jakaś zbiór światów? Czy ty to stworzyłaś? Jakbym to stworzyła? Nie wiem. Dziwne rzeczy się dzieją. No dobrze, udało nam się przejść ten odłamek i tak jak chciałem to zrobić, odpalimy sobie poziom trudności na kurde maksa. Ściągnąłem z Steam Workshop moda, który usuwa limit poziomu trudności. I teraz możemy dodać jakieś chore liczby, więc zobaczmy, jak wygląda na dziesięć tysięcy. Resztę sobie zostawimy normalnie, bo to nie o to chodzi, żeby tutaj mieć to utrudnione, tylko chcę zobaczyć, jak będą wyglądać przeszkody. dziesięć tysięcy, czajcie? dziesięć razy więcej przeszkód. Kurde, co tutaj się będzie dziać? No, strasznie długo się wczytywało. O kurde, jakie to jest Luna Park normalnie. A, za wolno, za wolno! Nie! Bije mnie! O, dobra, muszę się ogarnąć. To będzie masakra. Jezu, tu jest co chwilę coś. Jakieś te wystające kije, drzewa. A! Spróbujmy tutaj wskoczyć na, na tą roller coaster ten. Jezu, przecież on tu pionowo w górę leci. Tak nie było. Czemu mnie bije? O co chodzi? Czemu to tak szybko mnie goni? Nie, spadłem. A, goni mnie. Nie, no ta korupcja mnie goni. Jak to, jak to zrobić? Szybko. Perfekcyjne. Nie, nie udało się. Ej, no czemu tak jest? Musimy ogarnąć tą korupcję. Czy prędkość jest od korupcji? Nie wiem. Spróbujmy dać sobie na trzynaście i zobaczymy, co się stanie. Dobra, strasznie długo się ładowało w ogóle. <laughs> Ale dziwny świat.
Tak. To jest chyba ten wskaźnik speed, to nie jest od naszego, naszej prędkości. Uuu, ale przywaliłem. Tylko od prędkości... Ua, tego, co nas go... Co jest? Co to jest? Co to jest za lawa wielka? Jakaś kula ognia. Ała! Nie, nie dolecę. Nie. Co tu się dzieje? I teraz wszystko od początku. Au! I znowu ta kula. Ja. Niesamowicie to wygląda. Naprawdę fajnie. Dobrze, udało nam się sprogresować. Już nic nie przewaliłem. Teraz tylko las drzew i las jakichś tych a, odbiorników. Nie, spadłem znowu. Boże, jak tutaj się ciężko porusza. Przecież tutaj, tutaj są same wysepki wszędzie. Nie, no przecież to jest masakra. Może ja powinienem bardziej, nie wiem, przy tych urządzeniach? Au, jest okej, jest okej. Progresujemy znowu. Znowu ta kula? Tak. Teraz pobiegnijmy trochę bliżej środka. Nie wiem, czy tracimy życie, jak tak biegniemy. Uuu, ale wielkie coś. Fajne, fajne. Ej, przeszliśmy, przeszliśmy pierwszy poziom. I to jeszcze za komesno, nie wierzę, nie wierzę. Było to crazy. Spróbujmy dotrzeć do tej korupcji. No wątpię, żeby to się nam <laughs> udało, ale próbować można. Ej, to jest czarno-biały świat? Takiego jeszcze nie mieliśmy. Strzelają, kurde, jakieś pociski. Skąd one w ogóle polecia- wyleciały te pociski? Tutaj nic nie ma. Fajnie by było, jakby raziły prądem te kable. To by było śmieszne. Nie wiem, czemu jest taka nagle taki efekt czarno-biały bardziej. Małego takiego nasycenia kolorów. Nie wiem, o co chodzi, ale wygląda to nietypowo bardzo. Jakbyśmy grali w jakąś starą grę. <laughs> Czarno-białą. No i nie dolecę teraz, nie dolecę. <gasps> Chyba że to mnie uratuje. Nie, nie uratowało, bardzo próbowałem, ale niestety nie. Ajajaj. No dobrze, odłamek oczywiście nieudany. Nie liczyłem tak szczerze, że go przejdziemy, <laughs> broń Boże. Chciałem po prostu zobaczyć, jak to wygląda. Wyglądało to naprawdę fajnie. Dziękuję wam bardzo za oglądanie. W następnych odcinkach spróbujemy jeszcze bardziej to podkręcić i się jeszcze tym pobawić. No i myślę, że będzie fajna zabawa tutaj jeszcze. Nie tylko z samą grą, ale też z rzeczami wokół niej, które możemy sobie zmienić. Bardzo wam dziękuję za oglądanie. Widzimy się w kolejnym odcinku. Nere.